Pan dmuchał, sprawdzimy trzeźwość pana.
To znaczy pan mnie zatrzymał w, w celu sprawdzenia trzeźwości?
Nie, ja pana zatrzymam, pan popełnił wykroczenie, tak? Zwrócone było panu uwagę, ale przy okazji sprawdzam panu.
Ale z jakie, jakie wykroczenie zostało?
Już panu powiedziałem to raz.
Jakie to było wykroczenie?
Już panu raz to powiedziałem, jakie to było wykroczenie.
Nie, ale to proszę powtórzyć.
Proszę dmuchnąć, dmuchamy w...
Na, no dobrze, dmuchnę, tylko najpierw, najpierw proszę, bardzo pana proszę, aby pan mi powiedział, jakie wykroczenie popełniłem.
Proszę, proszę dmuchamy, proszę dmuchamy w alkomat.
Z jakiego artykułu?
Panie szanowny, najpierw dmuchamy w alkomat, a panu powiedziałem, jakie wykroczenie. Stał pan na środku drogi, zwrócone było panu uwagę, że pan przejechał.
Czyli jaki przepis złamałem?
Yy, proszę dmuchać. Dowie się pan w sądzie, tak?
Ale ja muszę wiedzieć to. Nie, proszę pana, bo ja muszę wiedzieć jak.
Proszę pana, dmuchamy.
Dobrze, będę dmuchał, no ale nie...
Proszę dmuchnąć.
Proszę, a, a może mam astmę?
Proszę dmuchnąć.
No będziemy musieli na krew pojechać.
To pójdziemy na krew.
No to jedziemy.
No nie ma problemu. Poproszę jeszcze trójkąt i gaśnicę. Wyposażenie do podstawowe pojazdu, poproszę.
Też będzie pan...
Yy, poproszę wyposażenie, wyposażenie pojazdu.
Y... Boli mnie noga, nie mogę wysiąść.
No ale jest pan z- obowiązany, tak?
Jest pan kierowcą, pan jest za to obowiązany, tak? Jako jeszcze taksówkarz, to jest pan obowiązany,
No to w,
Pan
prawda?
w takim razie musi pan to mieć w miejscu.
podnosi, pan podnosi na mnie głos.
Nie podnoszę, ja tylko panu mówię, dostosowuję do pana.
Podnosi. Chce pan sprawdzać tą trzeźwość?
Chcę pana stracić trzeźwość.
No to niech pan da to.
No to dmuchamy i po co pan cwaniakuje, no?
Ja nie cwaniakuję, to pan...
Cwaniakuje pan cały czas.
Nie, proszę pana, nie cwaniakuję.
Dmuchamy.
Pan, pan nie przyjmuje mojej organy.
Dmuchamy.
Proszę pana, proszę zmienić ton, bo mnie pan, bo za chwilę pan wezwie karetkę tutaj.
Dmucha pan czy nie? Dmucha pan czy nie? Dmucha pan czy nie?
Z, za chwileczkę wezwie pan karetkę.
Dmucha pan czy nie?
To jakąś presję pan wywiera.
Dmucha pan czy nie?
Powiedziałem, że dmuchnę, proszę dać mi się przygotować.
No to dmuchamy. No to pan się przygotuje, no.
Proszę pana, ja przypominam panu, że wszystko się nagrywa. Dmucha.
Ale ja, czy ja coś kwestionuję?
Tak.
Proszę, dmuchamy.
Dobrze, najwyżej pan.
Proszę, dmuchamy jak świeczki. Mocniej.
No właśnie widzi pan, nie bardzo mogę.
Mocniej dmuchamy w tą dziurkę tutaj mocno, tak? Tak jak świeczkę pan dusi. Dobra. W porządku, dziękuję. Poproszę jeszcze trójkąt i gaśnicę, żebym pan pokazał.